Co? No co, o co wam chodzi? No, jest piątek, tak? Nie można w koszuli siedzieć? Zaraz wychodzę na imprezę, tak? Raz na kiedy chyba można się wystroić. Nie, zostaję w domu. No ale Q&A, tak? No. Jak? Koszula? Witajcie, z tej strony Tomek, kanał po 30. Zapraszam na Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Zaczynamy. W ogóle to zaczniemy od polecenia piosenki. Nie wiem, wkręciła mi się ta piosenka. Przechodzimy do sekcji pytań. Finezyjna Mazienka. Pozdrawiam. To ja mam pytanie, mogę wpaść na frytki? Czyli mamy takie rozgrzewkowe pytanie, tak? Oczywiście wpadaj, zapraszam. Nie wiem, rozwinąć to? LK49. Co tak naprawdę skłoniło Cię do założenia kanału? Wydaje się z filmów, że lubisz być sam ze sobą, a tu taka duża widownia. Dobre pytanie. Być może po prostu chciałem się pokazać, być może jakaś tam część narcyzmu kazała mi wyjść do ludzi. Może też chciałem pokazać życie tutaj w Niemczech za granicą, że nie jest wcale tak kolorowo, jak się wydaje. Czasami ludzie widzą jakąś otoczkę i myślą, że tu nie wiadomo co, pieniądze rosną na drzewach, a tak nie jest. No i chciałem też pokazać, jak to wygląda od wewnątrz. Może dlatego. Nie dla sławy, dla pieniędzy, tak? Żeby dziewczyny pisały. Właśnie, jeżeli są jakieś chętne panie. Teraz Q&A robię! Dziękuję. Także dla sławy, dla pieniędzy i żeby poznać kobietę. Także na dole zostawiam maila. Ewa Jedyńska. Co sądzisz o bezstresowym wychowaniu dzieci? Jezus. Co widać, że ja tak ten... Znaczy tak, powiem wam, jakby to powiedzieć, ten. Znaczy tak, w sensie, jeszcze raz. Bezstresowe wychowanie dzieci. Ja, kawaler, się wypowiadam, tak? Jesteście gotowi? Okej. No nie. Sorry za to pukanie, no ale to nie moja wina, tak? Ruhe bitte, kurde, po niemiecku. Nie jestem zwolennikiem bezstresowego wychowywania dzieci. Co się taki... Nie ma kobiety w domu, żeby to... Nie, może po mnie tego nie widać, ale byłem wychowany dosyć rygorystycznie i nie uważam, żeby to było dobre. Też widzę, obserwuję, jak się zachowują dzieci, które są bezstresowo wychowywane. I uważam, że to nie jest dobre. Uważam, że dziecko, no wiecie, ja jestem kawalerem, to ja będę się wypowiadał, tak? To są moje teorie, bo ja zawsze jak z kimś rozmawiam, kto ma dziecko i tłumaczę swoje teorie mongolskie, to ktoś mówi, dobra, będziesz miał swoje dziecko, to zobaczysz. I rzeczywiście pewnie tak będzie. Dziecko powinno czuć jakiś tam respekt do rodzica.
I nie chciałbym, żeby moje dziecko wchodziło mi na głowę, chociaż zostawałem z dziećmi swojej siostry, to jest inaczej. No nie wiem, dobra. Rodzic według mnie nie powinien być do końca kumplem dla swojego dziecka. Okej, jakieś tam relacje kumpelskie, ale z zaznaczeniem, że jednak to są rodzice. Mama jest ta delikatna, facet ten taki bardziej srogi, surowy. Dziecko powinno znać granice, to jest dla jego bezpieczeństwa. No ale też wiecie, no cały czas będę to powtarzał, jestem kawalerem, nie założyłem rodziny, nie mam swojego dziecka, więc łatwo mi powiedzieć. Ale uważam, że bezstresowe wychowanie, tak jak widzę czasami na ulicy, czy gdzieś, czy w sklepie, to nie jest nic dobrego. Także ciekawe pytanie, dziękuję za nie. No i tak, nie wiem, czy wyczerpałem temat. To jaki zasadniczy teraz. Alicja Czarodziejka i ja dziś po 30. Pozdrawiam, spoko forma. Jak ci się żyje zatem po 30? Znaczy ja sobie dopowiedziałem, jak ci się żyje po? Wiecie, znaczy wiesz Alicja, poczułem się staro w sumie. Pierwsze siwe włosy, ludzie zaczęli mi mówić na pan. Zauważyłem, że trochę chcę się odmłodnić, wiecie, z takimi młodszymi ludźmi z pracy, tam dobra, mów mi na ty, coś. No ale jednak czas płynie, nie można tego oszukać. No ale wreszcie poczułem, że jestem dorosły, wiem, że to może za późno, że biorę odpowiedzialność za swoje życie i no, że już jestem mężczyzną, tak, że już nie jestem chłopakiem, tylko trzeba się trochę ogarnąć, także tyle. Ale też staram się nie patrzeć wstecz na to, co było, także do przodu. Pozdrawiam, dziękuję za pytanie. Ujej, ile tych pytań? No nie! Anika P, no chyba zwariowałaś. 27 pytań, nie no proszę, nie. Jakie cechy swojego charakteru lubisz w sobie, a jakie nie? Lubię, wydaje mi się, że jestem pracowity, poczucie humoru, szczerość. Jakie nie? Narcyzm, egoizm. Nie wiem, uważam się, że wszystko zrobię najlepiej, jestem najlepszy. No takie. Czym dla ciebie jest zaufanie? No to już nie będę rozwijał tego pytania. Zaufanie jest z tym, że... Nie wiem, czym jest zaufanie. Nie wiem. Co w wyglądzie zewnętrznym przeszkadza ci u kobiety? No nie wiem, teraz tak na szybko jakieś takie paznokcie pstrokate albo taka kreska, to tylko... <laughs> Ja się nie znam na tym. Co jeszcze może mi przeszkadzać? Jakieś takie odrosty, no to takie trywialne trochę. Jakiej muzyki słuchasz? No to ten kawałek, nie słucham tego, ale sobie wkręciłem ostatnio. A tak to hip-hop, no to dla kobiet to nie bardzo. W życiu prywatnym preferujesz poezję czy prozę?
Piękne słowa czy prawdę? Prawdę i prozę. Wolisz góry, Mazury czy morze? Wydaje mi się, że morze. Preferujesz wolny związek czy małżeństwo? Małżeństwo. No co? Czym według ciebie jest wierność w związku dwóch osób? No wierność, no że można jeden... <laughs> Możesz zostawić swoją kobietę i... No. Ja mam problem z tymi pytaniami o wierność i tak dalej, nie wiem. Wierzę, że są takie związki przecież, to nie jest tak. No, życie przynosi różne rzeczy. Twoje zainteresowania oprócz książek YouTube'a kobiet <laughs> to... Sport. Dokończ zdanie. Kobieta to dzieło szatana. Jakie kobiety preferujesz? No, ja preferuję takie normalne jak ja, wiecie. W miarę wyglądająca, można z nią pogadać, pośmiać się, która śmieje się w odpowiednich momentach, która rozumie moje żarty, która będzie na dobre i na złe. To wszystko za idealnie. Jaką miałeś ulubioną książkę, będąc dzieckiem? Zakochany Kundel była taka książka kiedyś. Rada życiowa powiedziana przez twoich rodziców to: ożeń się, bo koledzy się pożenią i sam zostaniesz. Ulubiony sport do oglądania to: nie wiem, boks, MMA, takie. Wstajesz rano i budzisz się z dodatkową cechą lub umiejętnością. Jaką najbardziej chciałbyś zyskać? Odczuwanie uczuć. Gdyby magiczna kula potrafiła przewidzieć, co czeka cię w przyszłości, to chciałbyś się tego dowiedzieć? Kurde, jakie pytania. Nie, chyba nie. Bałbym się. Czy jest coś, o zrobieniu czego fantazjujesz od dawna? Dlaczego jeszcze tego nie zrobiłeś? Nie wiem, chciałbym wyruszyć po Polsce, po wszystkich miastach, parę dni w jednym, w drugim, w trzecim, nagrywać vlogi. Dlaczego jeszcze tego nie zrobiłem? Nie wiem, bo jestem tutaj może. Jakie jest największe osiągnięcie w twoim życiu? Nie wiem, że żyję jeszcze. Co najbardziej doceniasz w przyjaźni? No tak, nie wiem, przyjaźń to dla mnie duże słowo. Na ten moment nie uważam, żeby przyjaźń przetrwała więcej. Strasznie. Jakie jest twoje najbardziej przyjemne wspomnienie? Moje najbardziej... Takie prywatne te pytanie. No nie wiem, chyba coś z tych wspomnień z młodości, tak? Kiedy jeszcze nie było pieniędzy. Człowiek spotykał się z jakimiś dziewczynami, które jakby nie patrzyły na to, co się ma w portfelu. Dobra, to się wytnie. Dokończ zdanie. Chciałbym spotkać kogoś, komu mógłbym powiedzieć, że bardzo cię lubię. Opowiedz o najbardziej krępującej sytuacji w twoim życiu. No, teraz będę mówił. Nie wiem. No to straciłem przytomność na matematyce, to było dosyć krępujące. Marka wymarzonego samochodu. Nie wiem, mi się Audi podobają. Ten, co w Polsce teraz jest, to jest spoko.
Jak uważasz, co jest najważniejsze w życiu mężczyzny? Pierwsza wypłata, samochód, ukończenie studiów, rodzina czy coś innego? Oczywiście, że rodzina. Nie, tak na serio uważam, że w życiu każdego mężczyzny jest najważniejsze, jedną z najważniejszych rzeczy poza rodziną, to żeby nigdy nie poznał swojej ceny. U kobiet też się to tyczy. Dobra, Justyna Bla. Jak długo jesteś w DE i co skłoniło cię do wyjazdu? Pozdrawiam. Teraz to i ja mam ochotę na frytki. Jak długo jesteś w DE? No, w marcu minęło mi 6 lat. Czekajcie, bateria. Co skłoniło cię do wyjazdu? No, chciałem po prostu kupić mieszkanie, żebym mógł ze swoją ówczesną, powiedzmy, dziewczyną no, tam zamieszkać kiedyś chyba, tak mi się wydawało wtedy. Kropka kreska, ha, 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 fajnie się obserwuje faceta w kuchni, pozdrawiam. No a gdzie pytanie? Pozdrawiam. Doris, jak miło cię widzieć, zawsze dodajesz energii. No a pytanie, Doris, pytanie! Kalina, domowe frytki najlepsze, pytanie do Q&A. Czy pomimo lat i samodzielności kierujesz się w życiu wartościami przekazanymi przez rodziców? Pozdrawiam. Znaczy to nie było nigdy tak u mnie, że nie wiem, wziął mnie ojciec na kolana i powiedział: synu, rób to i z kobietami tak i tak. Mama to samo, po prostu jakoś tam nas wychowywali przez ileś lat i te wartości, powiedzmy, które mam albo których nie mam, no to nabywałem nieświadomie, tak? Nikt mi nie mówił, żebym czytał książki o Polsce walczącej i tak dalej, po prostu sam się tym zacząłem interesować, nikt mi nie mówił, jak mam traktować kobiety. To jest akurat może minus. Ciężko powiedzieć o jakichś zasadach. Ja staram się być dobrym człowiekiem, staram się nie robić nikomu krzywdy, chyba że ktoś pierwszy mi robi. I staram się być uczciwy, co nie zawsze wychodzi, ale no mówię, to jest bardziej staranie niż bycie takim człowiekiem. Dobra. Dziękuję za pytanie. Kurde, jakie te pytania ambitne. Joanna Aśka Jagoda, pracujesz jak mróweczka, hehe. A jeśli chodzi o pytanie, ulubiona potrawa. No to nie mam, no jakieś tam powiedzmy spaghetti, pizza. Czy myślisz o założeniu rodziny? No myślę, no ale wiecie. Kiedyś miałem inne podejście, kiedyś miałem takie bardziej, że no, kupię sobie mieszkanie, założę rodzinę. A teraz takie, że no takie jest życie, że nie zawsze w życiu jest tak, jakbyś chciał. Magdalena Maria. Dobra, to przejdę do pytania, bo chcesz pokazać, jak świetnie ogarniasz, szukasz żony. To pytanie, szukasz żony? No pewnie, że szukam, czemu nie? Jedna by chciała coś tam, coś tam. Lubi trochę wypiące frytki, tak, tak, tak. A tak na poważnie to zjadłem takie frytki, no okej. Jak to się stało, że jesteś tam, gdzie jesteś, jak ci się żyje? No mówię, no wyjechałem po prostu, skończyłem studia i nie widziałem siebie, nie chciałem brać kredytu, chciałem odłożyć na mieszkanie kupione za gotówkę.
No ale czas zweryfikował to, że na razie nie kupuję tego mieszkania, bo nie wiem w sumie co przyniesie los. Także no, skłoniło mnie to, że nie chciałem klepać biedy, tak? Brak ambicji mnie skłoniło i to, że jestem leniwy. Pozdrawiam. Jakie miejsca zagraniczne odwiedziłeś? No ale to jest związane z pracą, bo tak na wycieczce nigdy nie byłem. Zarobiony cały czas, nie ma czasu, nie ma czasu. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Byłem w Finlandii, znaczy pracowałem w Finlandii, pracowałem w Szwecji z bratem, pozdrawiam. No i teraz Niemcy. Bandziu BB, nie boisz się, że pokazując na vlogu swoją prywatność, ktoś może to wykorzystać? Na pewno jest jakiś tam strach, ale dopóki to nie dotyczy jakichś ludzi wokół mnie, no to... Czy w kontaktach z ludźmi w realu jesteś tak samo odważną i wygadaną osobą jak przed kamerą? Nie wiem, to trzeba zapytać tych ludzi. Przed kamerą jestem wygadany, odważny? Proszę. Czy zakładając vloga chciałeś, żeby twoimi odbiorcami były głównie kobiety? Nie. Po co? Po co? Nie no, <laughs> ja wiedziałem, kto przyjdzie, no tak akurat chyba większość kobiet jest, nie wiem czemu. Żeby na przykład móc ewentualnie z czegoś wybierać. No wiesz co? Oby więcej takich pozytywnych wynurzeń przed kamerą. Dziękuję. Agnes Madness. Wow, chyba miłość dodaje ci skrzydeł. Jaki superpower chciałbyś mieć i dlaczego? Chciałbym być może niewidzialny, między innymi dlatego, żeby jak komuś się dzieje krzywda, to żeby komuś pomóc, spuścić manto tej osobie, która jest agresorem. No bo co innego można robić, będąc niewidzialnym? Nie. Kogo widzisz, patrząc w lustro, nie zwracając uwagi na wygląd, kraj, mamonę, wiek, stan cywilny? A co, że jak ja patrzę w lustro, kogo widzę? No, Turka albo Rumuna. Ja jestem tak podobny trochę. Tak, co to bardzo fajnego chłopaka na poziomie. Narcyza. Krzysiek C. Jak wyglądała twoja przygoda z niemieckim? Ile ci zajęła nauka tego języka? I czy lubisz rozmawiać w tym języku? Jakie masz plany, jeśli chodzi o Niemcy? Pozdro. Also. Znaczy tak, ja na przykład umiem morgen, gdzieś, bez akcentu, bo codziennie rano to mówię. Jeszcze alles klar? Wie geht's dir? Bez akcentu gdzieś, no i to tyle. Czy tak, jak przyjechałem tutaj, byłem po maturze, byłem po jakimś tam kursie przedmaturalnym z niemieckiego. Podszedł do mnie szef pierwszego dnia i mówi: Wie geht's? A ja. I machnął ręką i poszedł. Także moje początki z niemieckim nie były dobre. Teraz jest trochę lepiej. Es ist nicht so gut, aber nicht so schlimm. Tak ci powiem, eh? Resztę sobie wyciągnę. No i dogadam się, tak? To jest skali chcieć założyć konto w bank. No i babka mi otwiera, no co mam ci powiedzieć. Czy lubię rozmawiać? Właśnie to jest ten problem, że kurczę, no jakoś tak... Jakie masz plany, jeśli chodzi o Niemcy? No wiecie, kiedyś się zarzekałem, że po 5 latach wracam, bo jest ten dodatek emerytalny i tak dalej. Ale teraz nie wiem, poczekajcie, bo się kończy nagrywanie. Dobra, wracamy.
Jakie masz plany, jeżeli chodzi o Niemcy? Na razie nie będę mówił, bo sam nie wiem. Na ten moment nie wyobrażam sobie siebie jako starego gościa siedzącego w Niemczech, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Fajne obrazki, ale mi narobiłeś ochoty i tak dalej. To pytania. Q&A. Co sprawiło, że zacząłeś wstawiać filmiki na YouTube? No chciałem być sławny, tak? Chciałem, żeby te moje wszystkie były sobie obejrzały później ten film i powiedziały, kurczę, takiego fajnego chłopaka zostawiłam dla tego bogatego tego, nie? Co mnie nie szanuje. A tu taki fajny chłopak. Dobra, dziękuję za pytanie. Witam. Patrycja Mikołajczyk. Nagrywaj, kiedy masz ochotę, vlogi. Pytanie. Planujesz w najbliższym czasie wrócić do Polski? Nie wiem, no nie chcę na to odpowiadać. Zobaczymy. Na razie chciałbym ewentualnie ogarnąć tam jakieś gniazdo, żeby nie wracać na, nie wiem, wynajem czy coś takiego i dopiero wtedy. Pytanie numer 2. Chciałbyś zrobić spotkanie z widzami na żywo? <laughs> Z jakimi widzami, ludzie, no proszę was. No jakąś kawę, no to spoko, no ale co, na przykład przyjdzie <laughs> 20 kobiet i ja, znaczy ja nie mam nic przeciwko, tak, no ale wyobrażacie to sobie? Ja pierwsza, ja pierwsza. Spokojnie, spokojnie. Nie no, w sumie, czemu nie? Ja jestem za. Ewa Nowak. Fajnie się ciebie oglądał, mieszkam w tych rejonach. Pozdrawiam. Widzę, że dobra, pytania brak. Pozdrawiam. Karolina V. Gdzie spędziłbyś wymarzone wakacje? To pytanie jest trochę źle zadane, ponieważ nie gdzie, a z kim. Aj, dobre, co? Podobała mi się Finlandia, podobała mi się Szwecja, ale wybrałbym się na Islandię. Tam podobają mi się te krajobrazy. Monika K. Czy jesteś wierzący? No to jest takie prywatne, osobiste pytanie, tak? No ciężko powiedzieć. Ja nie wiem, może bardziej mi do agnostyka. Ja nie mówię, że nie ma Boga, ale też nie mówię, że jest. A no na pewno nie powiem, że nic nie ma, tak? Bo jest jakaś tam czy siła, nie wiem jak to określić, ale no dawno nie byłem w kościele na przykład, więc nie będę mówił, że jestem wierzącym, praktykującym. Ale też skłamałbym, gdybym powiedział, że nigdy się nie modliłem, albo że się nie modliłem, kiedy miałem jakiś tam problem czy coś, to też pokazuje moją słabość. Także na to pytanie mi jest ciężko odpowiedzieć. Drugie pytanie. Po 30, to znaczy ile dokładnie masz lat? W tym roku września 32 lata. 12 września spod znaku Panny, także stąd moje takie wrażliwe... Co? Z jakiego rejonu w Polsce jesteś? Łódzkie, reprezent. White Rose. Co konkretnie studiowałeś? Zarządzanie inżyniera produkcji, specjalizacja bezpieczeństwo, higiena pracy. Tytuł pracy... Czekajcie, kurczę. Optymalizacja przestrzeni pracy w pozycji strzałkowej z uwzględnieniem rąk i nóg. Także pozdrawiam.
Czyli no w skrócie, żeby dostosować miejsce pracy do człowieka, tak? Tam te normy były. Centyle i nie centyle. Justyna Krociak, to co, teraz dzień bez Tomka to dzień stracony? W vlogu jak najwięcej. Fajnie się ogląda. Lubisz zwierzęta? No kocham, kocham, kocham. Mirka Witkowska, ulubione miejsce. Łóżko. Nie wiem, lubię leżeć. Cezar Tiga, mniam, mniam, pytanko, masz zamiar się ożenić? <laughs> No mam, no ale kurczę, ja już tak się spisałem trochę na straty, no 32 lata i co? Teraz tak, poznasz kogoś, no to tam trochę trzeba pochodzić i tak dalej, później prosić o rękę. Trochę zejdzie. Madzias 80, rozkręcasz się. A gdzie pytanie? Mirka Witkowska, najlepsza książka. No tu już mam kilka, zrobię o tym odcinek, jakieś 10 najlepszych książek. Jeżeli bym miał wymienić teraz 3, to tak. To nie są jakieś najlepsze, tylko akurat w danym okresie trafiłem, bo to jest też ważne, żeby w danym okresie życia trafić na konkretną książkę, też inaczej się ją odbiera. I tak, Stanisław Grzesiuk, 5 lat kacetu na przykład, Charles Bukowski, Kobiety. Jak on miał? Książka się nazywa Zło. Jan Guillou, tak się chyba czyta. No i na przykład Michał Sebastian, Pamiętniki. Czy dziennik, coś takiego. No ale to o tym zrobię jeszcze konkretny vlog, tak na spokojnie, żeby nie pominąć jakiejś książki. Agnieszka, cześć Tomcio. Czy są chwile, kiedy odczuwasz samotność, czy w ogóle doskwiera ci to? No nie, no na pewno tak. Przecież na co drugim vlogu marudzę. To na pewno jest. Tylko wiecie, ja jestem tu 6 lat, najgorsze były pierwsze 2 lata, a teraz to są takie po prostu na zasadzie, że wiecie, jestem tu 6 lat i tak zdaję sobie sprawę, że czas płynie, że nie czeka na mnie, tak? Także na pewno. Tylko że musiałem wyrobić sobie jakąś taki pancerz, żeby no, nie odczuwać tego aż tak. Dlaczego, Mirka Witkowska, drugie pytanie. Dlaczego postanowiłeś zmienić swój styl życia, zero mięsa, zero alkoholu? No bo chciałem w ogóle cokolwiek zmienić, tak? Chciałem zmienić swój wygląd, ważyłem 107 kilo, źle się z tym czułem. Codziennie piwa i no chciałem się zmienić, mam nadzieję, że na lepsze. Czy w tym wytrwam? Chociaż wiecie, no to nie jedzenie mięsa już mnie szczerze mówiąc męczy trochę, ale... Roger Kowalski, ile zarabiasz, ile odkładasz? <laughs> Tu dziewczyny już atak. Znaczy tak, to jest pytanie uzasadnione, bo może ktoś chce się po prostu dowiedzieć, jakie to są warunki. Ja powiem tak, nie to, że jestem dżentelmenem, ale nie chcę poruszać jakby tematu konkretnie co do zarobków, ale powiem, że to nie są jakieś kokosy, tym bardziej, że to wszystko zależy. Zależy, czy masz rodzinę, zależy, czy rozwalasz, czy pijesz, czy palisz, zależy, czy masz papier jako fachowiec.
Jak przyjechałem tu 6, tak w skrócie, jak przyjechałem 6 lat temu, to miałem 7,80 na godzinę brutto przez Zeitfirmę. Czyli na początku, jak wiecie, ja przyjechałem tutaj z Simbadem, z reklamówką z Biedronki, wysyłając CV, nie wiedziałem, gdzie jadę i tak dalej, no to przez Zeitfirmę było najkorzystniej, ponieważ oni ci od razu załatwiali mieszkanie, tam pobierali ci tam, nie wiem, 280 euro chyba, czy 250, plus dojazdy, więc dostawałeś kasę po odliczeniu tego na konto. I no z czasem, teraz minimalna jest chyba 9,80 w Niemczech. Ja byłem jako helfer, czyli pomocnik, czyli wiecie, startowałem od najniższego poziomu, można powiedzieć. A teraz po 6 latach już przeszedłem tutaj na festa i no te stawki są już większe, ale z drugiej strony jestem kawalerem, więc płacę jakiś tam podatek, chociaż to są różne grupy podatkowe. Jak jesteś kawalerem, płacisz inną, jak nie masz numeru chyba Steueru, to jeszcze inną. No to są różne grupy podatkowe. Mi chyba zabierają około 25%, więc kokosów nie ma jak na Niemcy. No ale ja też nie będę narzekał, no bo gdyby były jakieś mega słabe pieniądze, to bym pewnie wrócił. Także to wszystko zależy, no. Myślę, że na start, jak ktoś przyjedzie z site firmy, no to 1100 euro dostaje. To jest taki najniższy pułap, gdzie jesteś pomocnikiem. W produkcji na przykład. No i od tego ci pobierają mieszkanie. To tak, jak przyjedziesz, dostaniesz 1100, pobiorą ci z 300 euro, jesteś w miarę taki, że będziesz jadł chleb tostowy, później nie będziesz mógł na niego patrzeć, tak jak ja. No to 500 sobie odłożysz, no a później już, no nie wiem, będziesz odkładał 1000 euro czy ileś, zależy wszystko. Jeżeli nie masz rodziny, no bo tak to byś wysyłał większość do rodziny, tak? I to wszystko zależy też od tego, czy jesteś fachowcem w jakiejś dziedzinie, czy nie, bo tu na to patrzą. Mam kolegę, który pracuje jako spawacz, wcześniej przez site firmę to miał 12 euro brutto oczywiście. Według mnie to jak na spawacza było bardzo mało. Teraz dopiero przyszedł, to ma chyba tam 15 czy 16. Po iluś tam latach, także wiecie, to nie są jakieś mega kolosalne stawki, ale jak jesteś cierpliwy, to po czasie dojdziesz do takiej kwoty, która no naprawdę nie można powiedzieć, że jest jakoś mega, mega słaba, czy mówię, to wszystko zależy, nieważne tak naprawdę, no ważne ile zarabiasz, ale ważniejsze jest to, ile masz wydatków, jeżeli chcesz odkładać, tak? Ja nigdy nie miałem tak, że Jak to powiedzieć? Z każdej wypłaty co miesiąc coś tam odkładałem. Czy to było 300, czy to 500 euro, ale z każdej coś tam odkładałem, bo miałem cel. A teraz, kiedy już tak bardzo mi nie zależy na tym celu, no to już sobie pozwalam na jakieś tam, powiedzmy, wydatki. No ale takiej natury złotówy się nie oszuka, także mam nadzieję, że odpowiedziałem Ci na to pytanie. Iwona, cześć Tomek, czy zaczynając naukę jazdy miałeś pozytywne czy negatywne relacje z instruktorem? Pytam, bo mego syna wyzywa od nieuków. Pozdrawiam. To jest w ogóle dobry temat, moje prawko. Ja miałem tylko jedno podejście, bo mi babcia dała na prawo jazdy i jakbym nie zdał, to już bym długo nie miał poprawek, tak? No może by tam bym miał te 150 zł, no ale szedłem z nastawieniem, że muszę zdać za pierwszym. Tak się też stało, brawo ja. Ale trzeba też przyznać, że wcześniej brat mnie uczył swoim samochodem, tam jeździliśmy po wioskach i na bocznych drogach. Mój pierwszy instruktor zrobił tak, że wsiadłem do auta i mówi: jeździłeś już? Ja mówię tak. No to jedziemy tam 20 km, bo zapomniałem bojlera wyłączyć. Jechaliśmy 20 km trasą, żeby mógł sobie wyłączyć bojler, bo w końcu się okazało, że go wyłączył, ale... Także od razu wsiadłem i pojechałem, tylko dlatego, że już umiałem mniej więcej zmieniać biegi i to polecam każdemu. Oczywiście wiadomo też, żeby nie piłować swojego auta, ale żeby przynajmniej idąc na jazdy umieć wrzucać biegi, bo to dużo ułatwia, po prostu nie patrzysz na gałkę, tylko jedziesz. No ale on mi się nie podobał, bo wiecie, na przykład mnie to irytowało, że cały czas mi rękę za główkiem trzymał. No mnie to irytowało, tak? Jeszcze tam czasami mu waliło spod skrzydła, jak to się mówi. I tam gadał mi o dziewczynach jakichś młodych, taki wiecie, no taki dla mnie trochę, chciał, żebym ja mu opowiadał coś, no dla mnie takie, wiecie, no taki amator jakiejś historii o dziewczynach, nie? Co to on jakiś tam dziewczyn nie uczył młodych, no takie słabe to było dla mnie. I nie podobało mi się, bo na przykład jeździłem 2 godziny, a on zapisywał 3, wiecie, na placu, jak miałem do wyjeżdżenia, to mnie na plac dawał, gdzie ja już umiałem. I zadzwoniłem do tej szkoły jazdy i powiedziałem, żebym chciał innego instruktora. I dali mi później drugiego, który mnie super nauczył. Ja na przykład bym prawie oblał przez to, że nie umiałem włączyć długich świateł. Bo zamiast od siebie, żeby były długie, to dawałem do siebie, tak tylko puszczałem krótkimi. A gościu, proszę pana, to już jest egzamin. I ostatnia próba, cyk, zapaliłem, okej, dobra, wsiadam i jedziemy.
Dziękuję za wszystkie pytania, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. To był kolejny vlog, kolejny vlog, ja mam na imię Tomasz, to był kanał po 30. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdrawiam.
Piątek wy na imprezie pewnie. Życie youtubera.